Pierwszy skok stabilnie czułam, drugi tam trochę niedociągnięcie, no później trzy moje super skoki z rozbiegu, <laughs> że tak powiem. Wiedziałam, co się dzieje też podczas startu i byłam tego świadoma, ale chciałam to jakby z chłodną głową skoczyć równo, zrobić swoje z dobrą końcówką i jakby to był mój taki główny cel. No zaraz przed skokiem wiedziałam, że za mną jest Holenderka, 10 punktów ma de facto do mnie, ale postawiłam sobie cel, że muszę skoczyć jakby lepiej od niej, bo miałyśmy ten sam skok. I jakby tylko o tym myślałam i o tym, żeby właśnie wykonać swoją robotę jak najlepiej potrafię w danym momencie. No i <laughs> wyszło. Mam też nadzieję, że więcej na początku dzieciaków zacznie skakać i jakby uwierzy w to, że jest szansa w skokach do wody zdobyć mistrzostwo, wicemistrzostwo i generalnie wielki sukces osiągnąć. Staram się o tym nie myśleć i raczej o tym nie myślę i nastawiam się bardziej, że jak będzie ta kwalifikacja, to to będzie naprawdę super niespodzianka dla mnie w taki sposób.